Kartka z kalendarza. Ciechanów. Mgły nad Łydynią, jak grzyby po deszczu, kasztany lśnią na chodnikach i słońce się rodzi po raz kolejny. Budzi do życia miasto i jego mieszkańców. Rozświetla konary drzew, ogrzewa sarny na mokrej łące, brukowane uliczki, stare kamieniczki. Jak promienna wstęga ulica Warszawska. Warszawska ulica w pełnej krasie zwykłego dnia. Przeszłość w objęciach teraźniejszości. Tu duch Konopnickiej z Zygmuntem wspominają dawne miasto. Między kolorowymi kwiatami ludzie spieszą do pracy, do szkół, otwierają sklepy. Krzykliwe reklamy obwieszczają, że toczy się życie. Ławeczki zachęcają do odpoczynku w cieniu drzew i w blasku latarni. A w tym wszystkim, jak biała dama, jak biała wizytówka, jak wyprężona pierś orła białego, biblioteka imieniem Zygmunta Krasińskiego. Pod jednym dachem zamieszkali wielcy tego świata. W równiutkich rzędach, bez sporów, prowadzą nocne Polaków rozmowy. Oby miejsce i czas dały nam, żyjącym, czerpać z ich mądrości, dodając swój własny wkład na wspólną przyszłość. Obyśmy byli godnymi jej czytelnikami.